Cześć wszystkim, z tej strony Mrużka, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Tym razem jest to speed build, który jest jednocześnie też moją opinią na temat nowego dodatku e, Życie Eko. No i też speed build jest z rzeczy właśnie z tego dodatku. I jak to mam w zwyczaju, właśnie po wyjściu dodatku, zbyt często powtarzam to słowo, po wyjściu dodatku zawsze staram się wybudować y, jakiś domek, czy też akademik w przypadku uniwersytetu, y, właśnie z zawartością, która doszła w tym rozszerzeniu. I tym razem zrobiłam tak samo, więc jeśli czegoś nie było, a nie było w zasadzie tylko rzeczy kuchennych, to zastąp- zastępowałam, zastępowałam, zastąpiłam je e, po, po prostu podstawką. Także mając ten dodatek i podstawkę, możecie spokojnie pobierać sobie ten domek. I teraz domek niech sobie leci. Ja wam powiem szczerze, że ten domek jest trochę fajny, a trochę mi się nie podoba. <laughs> Tak bym go generalnie określiła, że niby coś jest ok, a nie do końca jednak mi tam pasuje. W sensie bardzo mi się podoba to e, jakby okno skośne, które zrobiłam na parterze. To jest dla mnie jak najbardziej spoko. Ale tak w całości, może dlatego, że ja nie jestem fanką nowoczesnych domów. Ja tak za, prawdziwie zakochać się i zachwycić to mogę w domku takim tradycyjnym, bo te nowoczesne są dla mnie takie... Więc nawet mi ciężko ocenić, aczkolwiek wydaje mi się, że wygląda w porządku. Ja to musiałam zrobić dużo cięć, bo powiem Wam, że tak się od wczoraj nie za dobrze czuję i jakoś tak, nie wiem, lagowałam strasznie przy tym budowaniu. Też budowałam dosyć późno, bo wiecie, chciałam jak najszybciej dla Was y, nagrać ten speed build, żeby był, bo wiecie, głupio by było jakby, wiecie, tyle czasu, w sensie od wczoraj, wczoraj była premiera? Chyba wczoraj, nie? Y, a ja bym sobie za parę dni dopiero wrzuciła film. No tak trochę słabo, więc y, musiałam się troszeczkę pospieszyć. A też y, wcześniej nie nagrałam żadnych filmów, bo oczywiście po aktualizacji gra się troszeczkę przybagowała. No, także, ale to już nie na temat, więc y, będę już mówiła na temat y, właśnie tego dodatku. Powiem Wam szczerze, że ja się w ogóle pozytywnie nie nastawiałam, bo no nie będę Wam ukrywać, mnie ta tam tematyka za bardzo, nie że nie interesuje, bo ja myślę, że ona, ona moim zdaniem fajnie została ugryziona w wyspiarskim życiu. Wiecie, z tym, żeby sprzątać na tych plażach i tak dalej, więc to dla mnie było takie okej. W sensie, dla mnie temat ekologii jest nieco bardziej sprawą poważną, niż jakby twórcy tej gry mogą ją ukazać. Nie wiem, czy rozumiecie, o co mi chodzi, ale po prostu chwilę pograłam w tę grę I znaczy zanim w ogóle, zanim pograłam, to miałam takie, że hmm, tak trochę nie bardzo, nie bardzo mi to pasuje, nie bardzo mi się to podoba. No ale kupiłam, bo wiecie, ja chcę mieć całą kolekcję i też chcę z wami się podzielić moją opinią, jak sobie tutaj... Możliwe, że pewnie bym wszystkiego nie kupowała, gdybym nie miała kanału na YouTubie, no ale jako, że mam, to, to chcę się z wami dzielić moją opinią i no i dlatego potrzebuję mieć te wszystkie dodatki i w ogóle rozszerzenia. No i powiem wam szczerze, że trochę rzeczy mi się tutaj podoba, trochę mi się nie podoba. Ogólnie mam takie coś, że tak mnie jakoś... Co do miasta, na przykład miasto mi się średnio podoba. Jest takie fajnie, że dodali miasto. Ja się zawsze bardzo cieszę, jak dodają miasto, choćby to było najmniejsze na świecie. To i tak się będę cieszyła, że jest, bo lepiej, żeby było, niż żeby nie było, prawda? To jest proste. Jeśli chodzi o ubrania, to są takie... Hmm, tam parę rzeczy jest spoko, bardzo dużo rzeczy jest skrajnie wieśniackich, może jakoś tematycznie do czegoś, w sensie wieśniackich, wiecie, to jest, ja nie chcę nikogo urazić, to jest tylko moja opinia, coś, co dla mnie może być bardzo fajne i super, to ktoś może stwierdzić, że jest wieśniackie, tak, tak więc mówię tylko sama za siebie. W każdym razie dużo tych ubrań jest takich, że no może tematycznie do czegoś bym ich użyła, ale no raczej mi się nie podobają. No ale parę rzeczy jest całkiem ładnych, ale to może z dwie, trzy rzeczy. Buty nawet są takie, hmm, no okej. Męskie ubrania standardowo są okropne, po prostu są straszne. Ja nie wiem, dlaczego E A tak robi. Znaczy, no, no, no znowuż, to jest moja opinia, ale no nie podobają mi się strasznie te ubrania, które dostają faceci w Simsach. Są okropne. Zawsze są jakieś poszarpane, rozciągnięte, takie nieestetyczne, o tak bym to nazwała. No i jeśli chodzi o meble, czy tam dla dzieci jeszcze ubrania są i tak dalej, to tam tego praktycznie nie było. No jeśli chodzi o meble, to są absolutnie przepiękne, to trzeba oddać, są naprawdę bardzo ładne. I cieszy mnie to, że są takie nowoczesne, bo teraz w ostatnich dodatkach dochodziło dużo takich tradycyjnych, wręcz na przykład w wyspiarskim ży- życiu takich tropikalnych, ale nadal takich tradycyjnych, wiecie, o co chodzi. Natomiast jeśli chodzi o właśnie to życie eko, to tutaj doszło dużo takich nowoczesnych, ale takich ładnych, takich drewnianych, naprawdę ładne rzeczy doszły. A w ogóle ładne rzeczy doszły, jak sobie weszłam, wiecie, odblokowałam sobie wszystkie przedmioty kodem, to tyle pięknych rzeczy, ile tam, ile tam było, to, to się zszokowałam. To dopiero na sam koniec, także tam zobaczcie, parę rzeczy podmieniam, bo jednak stwierdziłam, że fajnie byłoby dodać to wszystko. I, i naprawdę fajne rzeczy. I teraz, że to jest zablokowane, powiem Wam tak. Z jednej strony fajnie, że można to wytworzyć, bo jeśli ktoś nie wie, to po prostu te rzeczy się wytwarza i nie można ich tak po prostu mieć, tak jak te rzeczy z majsterkowania przy tym stole rzemieślniczym, czy jak on tam się nazywa.
I z jednej strony to jest bardzo fajne, a z drugiej strony to nie do końca jest fajne, bo czasami naprawdę by się chciało mieć te meble, a, a nie ten, a nie chciałoby się ich wytwarzać. Ale wiecie, do tego możecie sobie po prostu wpisać kod i macie. Także generalnie raczej to jest fajne, że jest coś takiego, co możecie odblokować. Doszła jedna roślinka, soja. Tak więc spoko. Chociaż mogło dojść tego trochę więcej. Wiadomo, zawsze mogło być więcej, ale fajnie, że doszła chociaż ta soja. Yy, I jeszcze, jeśli, co chciałam powiedzieć, to mnie bardzo rozczarowały te kwietniki. Bo tam są takie kwietniki, które mm, tam się sadzi roślinki te takie pionowe. Natomiast niestety tam nie można wszystkich roślin sadzić. Tam tylko niektóre rośliny takie, one trochę inaczej wtedy wyglądają. Są takie bardziej pionowe. Także szkoda, myślałam, że tam każdą roślinkę będzie można zasadzić. Wiadomo, że nie drzewo, ale że roślinkę po prostu. Także słabo. A teraz co do samej rozgrywki. Bo mówię, meble super, świetne naprawdę. Tryb budowy taki, hmm, powiedzmy taki sobie. Yy, a jeśli chodzi o ubrania, takie, hmm, takie wiecie. A jeśli chodzi o rozgrywkę, to jestem może troszeczkę głupia. Ale ja trochę się wynurzyłam, w sensie nużące to było dla mnie, wynurzyłam to nie jest dobre, dobra odmiana, ale nużące dla mnie to troszeczkę było, prawdę mówiąc, w sensie no robiłam tam te zadania, połowa tych zadań była tak absurdalna, a jeszcze większa część ich po prostu mnie irytowała ze względu na to, że dla mnie to jest trochę wciskanie ludziom głupoty, w sensie, wiecie, ta gra jest skierowana dla młodych ludzi, nie? Tak teoretycznie. A rzeczy, które tam są mówione, to są absolutne bzdury, które są, no, no nie wiem, wiecie o co chodzi. Mnie na przykład tam bardzo zirytowało to, że no, wysprzątamy tutaj, będziecie mieć większe rachunki, no ale będziecie też dostawać większe wynagrodzenie. Tylko tutaj jest właśnie pytanie, skąd pracodawca weźmie na to większe wynagrodzenie, bo ten podatek też będzie musiał zapłacić, a dodatkowo jeszcze pracownikowi będzie musiał zapłacić. Więc wiecie, mnie takie rzeczy irytują, bo ja uważam, że jeżeli chodzi o samą grę, można sobie fajnie pograć, ale jeżeli chodzi o, o to, że czy ktoś może z tego jakąś ekologiczną lekcję wyciągnąć, no to moim zdaniem żadnej dobrej nie wyciągnie. Ale no wiadomo, to jest tylko gra, tylko że to jest niedobre według mnie, jak gra y, uczy złych y, nawyków. Może nie nawyków, tylko y, no, wciska nieprawdę, udając, że to prawda. Wiecie, wiecie o co mi chodzi. Dlatego ja bardzo sceptycznie byłam na to nastawiona, bo ja jak znam trochę E A, to wiedziałam, że będą tego typu bzdury tutaj wciskać. No. Ale cóż, no tylko gra. Troszeczkę jakby większy dla mnie, tego się spodziewałam, większy dla mnie problem jest taki, że po prostu to jest takie troszkę nudne. W sensie zagłębię się w tą tematykę w najbliższej serii, którą już dosyć dawno zapowiadałam, ale czekałam na właśnie ten moment. Nie wiem, czy do końca takie, takie życie eko sobie do tej serii wyobrażałam. Myślałam, że będzie to troszeczkę inaczej wyglądało.
Ale no, może być. Zobaczycie niedługo, wkrótce, bo nie chcę jakoś specjalnie nowej serii rozpoczynać. W sensie będzie nowa seria, ale będzie ta seria jakby nie do końca nowa. Nowa i nie nowa. Zobaczycie zresztą. Yy, I myślę, że się Wam spodoba. Dajcie znać, czy chcielibyście więcej filmów właśnie z tego, czy Was w ogóle to interesuje. Bo jak pytałam wczoraj na Instagramie, czy, czy w ogóle macie zamiar kupić sobie te, ten dodatek, to tak raczej było pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, że, że część osób mówi, no, no mówię, no połowa mówiła, że, że chce, a druga połowa, że, że nie. Więc no też mnie to w sumie nie dziwi. Ja wam powiem szczerze, no ja się pewnie przyzwyczaję po jakimś czasie też. Jakby nie chcę super mocno się wypowiadać na ten temat y, jakoś negatywnie na temat samej rozgrywki, no bo wiecie, ja to wczoraj kupiłam, nie? To kupiłam, pograłam parę godzin i zaczęłam budować. I dzisiaj to montuję, jeszcze mam nadzieję, że zdążę wrzucić. Jak nie dzisiaj, to jutro, a jak dzisiaj, to pewnie o osiemnastej. W każdym razie, no wiecie, no to patrzę tak z przymrużeniem oka. Tylko chciałabym się po prostu fajnie bawić przy tym, a troszeczkę mi się też baguje gra przy tym, w sensie ściany mi się bagują, nie wiem dlaczego, ale tak jak coś, jak te takie płotki ścienne kładę na ścianach, to czasami one tak znikają i się pojawiają, mnie to strasznie irytuje. No ale nic. Mam nadzieję, że będzie spoko. Ogólnie mam takie mieszane, neutralne z plusem powiedzmy, żeby tak wiecie, na zachętę. Bo mówię, nie chcę jakoś tak super negatywnie do tego podchodzić, zanim y, nie poznam tego w całości, bo na przykład do Wyspiarskiego Życia też miałam takie, hmm, chociaż mniejsze, zdecydowanie miałam mniejsze zarzuty do Wyspiarskiego Życia niż do tego. A teraz się już przekonałam, już jest fajnie. A tutaj to mam takie, hmm, no nie bardzo, ale, ale mam nadzieję, że seria z bardzo przyjemną simką, którą na pewno bardzo dobrze kojarzycie, yy, wam się po prostu spodoba, a mi, a, a mnie przekona do tego, żeby, że jednak to nie jest wcale takie złe, jeżeli to ogram na swój własny sposób, a nie taki narzucony przez grę, <laughs> tak de facto. No. Jeszcze co do tych wieżowców, wróć, nie wieżowców, tych apartamentowców, co tam doszły, bo doszły dwa. Hmm, one są takie beznadziejne, w sensie i tak z nich skorzystam, ale <laughs> one mi się strasznie nie podobają. W sensie, nie wiem, takie są, mam wrażenie, troszeczkę tak na szybko robione. Yy, no ogólnie nie chcę, żeby ten film miał taki wydźwięk negatywny, bo ja raczej staram się zawsze plusy znaleźć i plusami na pewno jest to, że, że podejrzewam, że jak ktoś się bardziej w to zagłębi, to można tutaj się fajnie pobawić. Fajne rzeczy doszły, fajne meble, fajnie, że doszły takie, wiecie, te y, wiatraczki i te panele słoneczne i jakoś tak bardziej na to się tam, no fajnie, że dzięki temu też strażacy doszli, w sensie oni doszli w aktualizacji, wiem, No ale no, dzięki temu tak poniekąd. Więc to na plus, a reszty plusów doszukamy się na serii i tym akcentem chciałabym zakończyć e, ten film. Także dajcie znać, czy film Wam się podobał, w sensie ten domek, czy chcecie więcej nowoczesnych. A ja Wam bardzo dziękuję za uwagę, zapraszam Was do oceniania, komentowania, subskrybowania, do Instagrama, na grupę, linki w opisie. Życzę Wam miłego dnia, zdrówka, no i do usłyszenia w kolejnym filmie. Na razie, cześć!